Cześć, witam Was na kanale Kraina Zabawek. Dzisiaj pokażę Wam samochodzik zdalnie sterowany z filmu Auta od firmy Dickie Toys, a będzie to Miguel. W zestawie znajdziemy samochodzik oraz pilot do sterowania. Miguel to Hiszpan z numerem 5. Miał awarię silnika w Tokio i brał udział w karambolu. W Londynie stale był na pozycji trzeciej. Miguel prezentuje się bardzo fajnie. Oczywiście jest kolorowy, ale ma też dużo srebrnych elementów ze względu na edycję. A teraz przejdźmy do zabawy. Za pomocą pilota będziemy sterować samochodzikiem. Możemy wtedy jechać do przodu i do tyłu, a także w lewo i w prawo. Jak widzieliście, zabawa z samochodzikiem zdalnie sterowanym zapowiada się naprawdę fantastycznie. Myślę, że każdy chłopiec chciałby mieć taki samochód. Jest on naprawdę bardzo szybki i zapewni Wam świetną zabawę. Ja zapraszam Was do lajkowania filmików oraz do subskrypcji.